W imię Boga za naszą i waszą wolność. Jesteśmy na Placu Łukiskim, bo właśnie tutaj największa była przez Murawiewa zbrodnia na wybitnych Polakach, którzy dowodzili oddziałami powstańczymi. Oddajemy cześć w tym miejscu w sposób szczególny. Kochani, to jest kaplica właśnie dla jednego z ważnych oficerów rosyjskich, Polaka, który porzucił wojsko carskie, został powstańcem, został stracony i dla niego uczczona jest ta kaplica. Prosimy bardzo o złożenie przy wejściu tam zniczy.
Wszystko jest. Chorągwi. Wisiec będzie z tyłu stanicę harcerską. Całe te budynki, to wszystko to jest polska stanica imienia biskupa Bandurskiego z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Ale w tej chwili jest ambasada Stanów Zjednoczonych. Może w tej chwili się boją nas troszeczkę, no ale trudno. Pozdrawiamy was tam też. Dziękujemy, że jesteście. Pięknie, wspaniale. Nie, to są nasi przyjaciele zawsze. Wspaniali ludzie, oczywiście. Tylko poproście ich, żeby w środku mszy świętej, no wiecie, nie znowu coś tam, nie? Dobrze, nie było, żeby tam zaaresztowali. A młodzieży prosić świętego Rafała. Czy zmarzliście? Nie. Czy zmarzliście? Nie. Czy jest ciepło? Tak. Czy jest ciepło?
Tak, bardzo.
No, ja się cieszę, że młodzież nigdy nie kłamie. Młodzież uczciwa jest, prawda? Ostatni raz na cześć powstańców. Czuj, czuj! Czuj, czuj! Czuj, czuj!